Cześć, jeśli zastanawiacie się, jak nas wesprzeć w działaniach podcastowych, to zapraszamy Was serdecznie do zostania patronem na patronite.pl/UnitedVoice. Możecie nam również postawić kawę na suppi.pl/UnitedVoice. Przy okazji przypominamy o współpracy z chłopakami z reddevils.pl i zapraszamy do odwiedzania ich profilu na Twitterze reddevils_pl. Oczywiście wszystkie te linki znajdziecie w opisie odcinka. Zapraszamy do odsłuchania i zostawienia komentarza. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Diabelskich Podcastów. Więcej tych podcastów niż spotkań w ogóle United w tym sezonie. Jesteśmy świeżo po pierwszym spotkaniu z Olympique'iem Lyon w ćwierćfinale Ligi Europy. No i cóż, byliśmy już blisko, cieszyliśmy się z zadatku bramkowego, a tutaj okazuje się, że Andrzej Onana sprawił nam znowu niespodziankę i wróciły demony z Ligi Mistrzów. No i co? W naszym studiu jak zwykle pełen komplet. No może nie jak zwykle, bo ja jestem od dzwona, ale chłopaki są zawsze. Olek i Patryk, cześć.
Cześć panowie, Andre Onana po tej wymianie z Nemanją Maticiem miał jedno zadanie i totalnie zawiódł, nie wykonał go, bo to była taka wymiana ciosów Mind Games i absolutnie nie można było znokautować siebie samego sierpowym, no ale cóż, bywa. Witam wszystkich słuchaczy.
Witam. No cóż, poniósł klęskę Andre Onana w tej przepychance z Maticiem, ale pamiętajmy, że Matić uczył się od Mourinho i jak widać nie warto zadzierać z uczniami potężnego Jose. Cześć.
Tak, trafił mu do głowy <laughs> chyba jednak potężny Serb. Bardzo go lubię i wiedziałem, że coś będzie na rzeczy, że coś się może wydarzyć. Niepotrzebnie Onana tam zaczął odpyskowywać trochę, no ale no, to są potrzebne takie słowne napierdalanki troszeczkę. Wydaje mi się, że Andrzej zasłużył na taki mem z tym rowerkiem, nie? <laughs> Trochę, żeby sobie tam włożył patyczek między koła i spadł z rowerka. Nie no, ale nie wyglądaliśmy w ogóle tak dobrze też. Nie wyglądaliśmy też źle bardzo, ale to było bardzo przeciętne spotkanie, jeśli chodzi o pressing, jeśli chodzi w ogóle o podanie. No oprócz jednym bohaterem jest oczywiście Andre Onana, a drugim pewnie Rasmus Højlund, który nic nie umie zrobić. Same zera tam w skuteczności. Koszmar jakiś. Ja bym strzelił chyba tego gola. Tam był taki miał taką stówkę. Nie wiem, czy jedną, tą jedną pamiętam akurat. No słabo, słabo panowie. To za tydzień może być różnie. Co prawda nie jest to korzystny wynik dla Lyonu, nie? Bo jednak gramy u siebie drugi mecz i możemy go zamknąć, ale nie powinniśmy tracić tak gola po takiej słabej interwencji. Co myślicie o tym spotkaniu ogólnie, oprócz tych moich highlightów? Patryk, ty pierwszy, bo ty dzisiaj tak narzekasz, więc dam ci platformę.
Wow. Od kiedy, nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem wywoływany przez ciebie, Maćku, pierwszy do tablicy. Nie byłem gotowy, ale już odpowiadam.
W ósmej klasie.
Nie zawiedź jak Andre Onana, musisz udźwignąć temat.
Ojeju.
Tak jest.
Oj, oj, wyplułem piłkę.
Presja rośnie.
Przepraszam, panowie.
Nie, cóż można powiedzieć. Moim zdaniem mecz troszeczkę no poszczęściło się nam w tym meczu, szczególnie w drugiej połowie, bo dwie patelnie miał Lyon. I tak naprawdę były to sytuacje, gdzie powinni te bramki strzelić, więc i tak szczęście nam dopisywało, że nie trafiali na tą bramkę, w ogóle w jej światło, bo jeśli by trafili w światło i w Andre Onanę, nie wiem, jak to by się dzisiaj skończyło, ale podejrzewam. Natomiast szczęście nam dopisywało, później gol Zirkzee, wszyscy byliśmy w ekstazie i wiadomo, skończyło się jak skończyło. Cieszy na pewno gol Yoro, ostatnio dobre występy, dzisiaj jeszcze z brameczką, pierwszą notabene w barwach United, więc na pewno to cieszy. Nie powiedziałbym, że jesteśmy w jakiejś złej pozycji, nie, tak jak mówisz, Macieju, jesteśmy raczej w lepszej pozycji, bo Lyon będzie w czwartek przyjeżdżał na Old Trafford i przywozimy z Francji remis. No wiadomo, lepiej byłoby przywieźć wygraną i mieć ten handicap w kolejny czwartek, ale niestety skończyło się to jak skończyło. Dzisiaj chciałbym, kurczę, rzuciło mi się tak w oczy, nie wiem czy wam też, ale fajnie dostarczał piłki z lewej strony Patrick Dorgu. Mimo że tam został dwa razy objechany przez Cherkiego, to w ofensywie troszkę dawał i nawet te piłki były dobre. No niestety nie udało się nam wykańczać, nie udało się nam wykończyć żadnej z tych piłek. Na pewno lepiej tworzyliśmy sobie okazję niż z Manchesterem City, bo było ich też więcej, ale chyba wydaje mi się, że broniliśmy troszeczkę gorzej za to. I ogólnie to tyle, streściłbym tylko tak to spotkanie. Dla postronnego widza mogło być delikatnie nudne momentami. Natomiast no, jestem mega sfrustrowany, bo wygrywaliśmy ten mecz w 89 minucie, no ale cóż, no, taki już los kibica United chyba w tych czasach, że gdzie się nie odwrócisz, tam mokrą szmatą w pysk.
No mokrą szmatą w pysk. To tak ogólnie takie życie kibica Manchester United przez ostatnie 10 lat. Witamy. Że ciągle ta mokra szmata gdzieś tam nad nami wisi i nam spada na ryja wtedy, kiedy nie trzeba. Olek, taktycznie poproszę. Konkrety, konkrety.
Nie mam żadnych konkretów, no tutaj mogę tylko <laughs> powiedzieć, że Patryk mówi, że dla postronnego kibica to spotkanie mogło być nudne, dla mnie jako osoby, która ma stosunek emocjonalny z jedną z drużyn, naszą, ono też było bardzo nudne i przeciętne. To Lyon był drużyną, która mogła, wydaje mi się, bardziej podobać. Przede wszystkim grali szybciej, dokładniej, byli lepiej zorganizowani i było w tym wszystkim więcej przebojowości, szczególnie tutaj łączony zresztą Rayan Cherki rozgrywał karty w zespole Francuzów.
Szczególnie w pierwszej połowie, wydaje mi się, było nerwowo po tej stronie Dorgu i Yoro, troszeczkę właśnie, co było związane z tą aktywnością pomocnika. Cóż, no nie pierwszy i nie ostatni raz, no i z przodu teoretycznie, tak jak Patryk mówi, te okazje były, no tutaj Højlund po podaniu rzeczywiście Dorgu totalnie się nie popisał, nie pierwszy, nie ostatni raz. Potem była fajna piłka do Garnacho też od Duńczyka. Obronił bramkarz Lyonu, a sam Argentyńczyk chyba w pierwszej połowie raz też tam było pograne z Dalotem i zagrywał do Bruno Fernandesza. Tutaj akurat dobrze zainterweniował obrońca Francuzów. Po tym meczu no jestem bardziej tak, wydaje mi się, jak po meczu Sociedad, to może być tym pierwszym. To może być właśnie o tyle dobry omen, że rewanż zagraliśmy nieporównywalnie lepiej. To zresztą był najlepszy mecz w tym sezonie w mojej ocenie. Także czy tak będzie tym razem, nie wiem, choć się domyślam, no ale jak pokazał właśnie dwumecz z Hiszpanami, nie ma co się po pierwszym meczu gdzieś zatapiać w tych smutkach. No ja po prostu już ogólnie mam tą nadzieję, że dowieziemy te rozgrywki po prostu i pójdziemy dalej, mimo tego jak wyglądaliśmy dzisiaj.
No 4 mecze zostały nam, nie? Tak jakby już, żeby wygrać te rozgrywki, także musimy spiąć dupy. Nie, no nikt się nie załamuje. Tak jak powiedziałem na początku, mamy na pewno lepszą pozycję niż Francuzi, niż drużyna z Francji. Tam też mieli trochę dobrych sytuacji, jak Patryk powiedział. Lacazette w ostatniej tam, tuż przed strzeleniem bramki przez Cherkiego też miał jakąś okazję. Też dał ciała, chociaż ogólnie dał dobrą zmianę. Natomiast no Garnacho, ta sytuacja to tak trochę prosto bramkarza, nie? No ale faktycznie podanie było od Dorgu piękne. Mógł zaliczyć asystę, niestety nie udało się. Czegoś brakuje Argentyńczykowi w tym sezonie, w poprzednim zresztą też trochę.
No i wielu rzeczy brakuje Argentyńczykowi w tym sezonie.
No, rozumu też trochę, nie? No ale to jest raczej normalne tam u nas z przodu, że brakuje niektórym rozumu.
No.
Ogólnie jak tak patrzę na tych naszych napastników, czy na tą taką ofensywną formację, oczywiście oprócz Bruno Fernandesa, którego w ogóle nie bierzemy pod uwagę jako jakkolwiek, no to jest nasz tu pomnik w ogóle ten człowiek powinien dostać przed Old Trafford, to co on wyprawia, to gdyby bez...
Nie powinien być naszym piłkarzem w tym składzie personalnym dookoła.
<laughs> Tak, dokładnie. Nie pasuje w ogóle do nas. Słabo, no słabo to jest, słabo to wygląda. To ogólnie tak z tych napastników naszych, z tej ofensywnej formacji, to Zirkzee się prezentuje dosyć solidnie w tym sezonie. No naprawdę, to jest dobry zakup był jednak. No i Yoro też mi się podoba ogólnie.
W ofensywie.
Nie zrobiliśmy takich złych wcale.
Tak, w ofensywie zwłaszcza, tak, no jedynie, praktycznie. No ten gol był fajny ogólnie, dobrze tam instynkt zadziałał. No cóż, nie wiem, jak to będzie za tydzień, mam nadzieję, że do przodu. Trudny mecz bardzo w niedzielę też, panowie, gramy z Newcastle, więc to też nie będzie ciężka przeprawa. Obyśmy się za bardzo nie zmęczyli. Dobrze, że wrócił Mount, że wrócił Maguire i gramy coraz większą ilością piłkarzy. Zdaje się, że Amad też niedługo wraca też do treningów, tak? Czy mi się wydaje?
Tak.
Gdzieś mi coś mignęło.
Przechodzi rehabilitację już z piłką, więc jest coraz bliżej powrotu.
No. No. To tak jak ja też przechodzę rehabilitację z piłką.
Natomiast mam nadzieję, że w meczu z Newcastle na bramce wyjdzie Bayindir, żeby już łapał minuty.
Jasne. Na pewno w lidze wyjdzie Bayindir w meczu.
A czemu nie?
No.
Czy ryzykujemy czymś w lidze?
Myślę, że nie.
Przecież już nie spadniemy.
Czyli co, uważasz, że Andre Onana to najgorszy bramkarz w historii Manchester United?
Nie uważam tak, ale no w końcu musimy skończyć z tym. No jeju, piłka leci w bramkę, a ja się boję, czy ona czasami nie wpadnie mu pod nogami. No bez przesady już. Kurczę.
No ale to często tak jest z bramkarzami, wiesz, nigdy nie wiem, czy miałem taką stuprocentową pewność, że zawsze bramkarz wybroni. Jak bronił Van der Sar, to miałem ostatnio.
No wiadomo, że nie, natomiast no wiesz, kurczę, piłka z dośrodkowania leci w światło bramki i wpada, to nie jest pierwszy raz.
No tak, tak.
Wiesz,
Nie no, wpuścił masę szmat jednak Onana, to bez dwóch zdań, to na pewno trzeba mu...
miał na pewno mecze, w których nas ratował i dzięki niemu je wygrywaliśmy, jak chociażby z Ipswich w tym sezonie. Tam mieliśmy remis w debiucie Amorima, gdzie tak naprawdę Ipswich mogło wygrać. Na pewno jeszcze kilka takich spotkań by się znalazło, jak chociażby z Fenerbahce w Lidze Europy. No ale kurczę, no jednak są to mega ważne mecze, chociażby właśnie takie jak dzisiaj i tak naprawdę dwie bramki, no to powiedzmy, że półtorej bramki to była jego wina, no bo przy tej drugiej też mogli się troszkę lepiej zachować obrońcy, a nie stać jak wmurowani. Natomiast no kurde, chyba potrzebujemy troszkę więcej tej pewności siebie w bramce, no bo też bez pewności siebie bramkarza nigdy nie będzie obrona pewna i to też jest problem, nie? Że to oddziałowuje nie tylko na bramkarza i tego, jak on gra, na całą formację defensywną.
Ja tutaj dopowiem jeszcze jedną rzecz w kontekście Onany, bo już się pojawiają głosy co do mojego ulubieńca, że lepiej było nawet ze schyłkowym Dawidem De Geą, a dawno nie było o nim rozmawiane na tym podcaście, więc tęskniłem.
Nie przesadzajmy, nie przesadzajmy.
Dajesz.
Tak jak Onanie można wiele zarzucić i trzeba to robić, bo po prostu nie dojeżdża. No, jest golkiperem, na którego nie znamy dnia ani godziny, kiedy Te błędy się pojawią, tak naprawdę no Hiszpan, <laughs> szczególnie ten schyłkowy, to było jeszcze więcej błędów, to było bycie po prostu bucem. Onana w większości sytuacji jak coś zawali, to wychodzi, bierze winę na klatę, a Hiszpan obwiniał wszystkich, tylko nie siebie, a nawet przeciwnie, mówił, jaki on to nie jest dobry, tylko koledzy nie dojeżdżają, zero proaktywności. Jeżeli chodzi o zatrzymane gole, nawet ten nasz Kameruńczyk skłonny do błędów i tak jest in plus, a Hiszpan był wyraźnie na minus, także mamy problem na pozycji numer 1. Natomiast co do tych ostatnich lat Dawida De Gea na pewno aż tak źle z Onaną nie jest, tylko tu trzeba zaznaczyć, co oczywiście wielu się nie spodoba, że bycie lepszym od Hiszpana to nie jest żadne wyzwanie.
No nie jest. A przypomnę jeszcze, że Hiszpan zarobił dokładnie 3 razy tyle, co Onana też, nie? Ale to może nie jest takie istotne.
I też musimy przypomnieć a propos Ligi Europy i Dawida De Gei, że zawalił nam 2 razy Ligę Europy.
<laughs> Zawalił Tak.
Raz przy rzutach karnych z Villarrealem, a drugi raz
Oj,
Oj tam, że nie strzelił karnego.
za Ten Haga na wyjeździe w Sewilli. Koncert też zagrał.
No tak.
No i to też nie
Tak, to i tu
Dawid De Gea
był jego jedyny
raczej nie wywiązał
ma...
razy w Europie.
się z własnych obowiązków. Bo to, że
Generalnie Dawid...
Barcelona w Lidze Mistrzów.
Tak.
karnego nie strzelił, to jeszcze spoko.
Tak.
Wiesz.
Jestem bardzo dużym fanem tych kompilacji z ważnych dla nas meczu, które <laughs> trwają kilkadziesiąt minut, gdzie Dawid De Gea zawalał. On nie dojeżdżał w wielu momentach, jak chodzi o te spotkania o najwyższą stawkę, szczególnie skupiając się na tych kilku ostatnich latach w klubie.
Tak, po prostu.
No to myślę, że bardzo dobrą miniaturką na dzisiejszy odcinek będzie zdjęcie Dawida De Gea z podpisem najgorszy bramkarz w historii <laughs> Manchesteru United. Zrobię tak specjalnie dla Maticia.
Ale clickbaicik rzucisz normalnie.
Ale będzie clickbaicik. Nie, no nie wiem, czy to zrobię, zobaczymy.
Jad się wyleje, nie idź aż tak ostro.
<laughs> Nie, no nie był najgorszy.
I pod pachę z Maticiem w ogóle, żeby byli na tej miniaturce.
Chyba że znajdziesz wspólne zdjęcie De Gea i Onany. A zresztą przecież tak jak...
Barthez był gorszy, no już nie przesadzajmy chyba, nie?
No, tak.
Znalazłoby się kilku gorszych.
Nie moje lata, ale zrobiłem ostatnio research i wyszło kilka gorszych nazw.
No. No i schyłkowy De Gea na pewno, nie?
Zapytam.
Zresztą pamiętamy też pierwszy sezon, kiedy on przyszedł, czyli to powinien być ostatni Fergusona, jak nasz wielki boss chętnie sięgał po rezerwowego bramkarza.
No tak. To nie ostatni, nie ostatni. On już grał od 11 od sezonu.
Tak?
Tak, w 2011 jeszcze był chyba.
Okej, dobra. No to w debiucie w takim razie to musiało się dziać.
No. Tak, w debiutanckim sezonie był słaby, no to prawda. No niemniej jednak można go tam stawiać.
Później wyskoczył i był oczywiście w swoim prime, był w światowej czołówce, natomiast skupiając się na schyłkowości jego Nie jest aż tak źle z naszym sympatycznym Kameruńczykiem, bo było bardzo źle, jest po prostu źle, także w Manchesterze jak zawsze <laughs> chujowo, ale stabilnie.
Czyli progres.
Jest na pewno nasuwają się jakieś myśli jednak mimo wszystko o tej zmianie bramkarza, nie?
Stabilnie, tak jest.
Aczkolwiek no nie sprowadzajmy tego
Myślałem, że nasuwają ci się jakieś myśli samobójcze już, nie? Tak nasuwają się jakieś myśli.
to już swoją drogą. No i wiesz, i będzie teraz żółty banknocik na YouTubie, Maciek, jak to powiedział. <laughs> Natomiast no nie sprowadzajmy tego <laughs> nie sprowadzajmy tego do absurdu i nie przywracajmy tutaj De Gei ani nic takiego, tylko jak już mamy zmieniać bramkarza, to zmieńmy go może na kogoś młodszego, na kogoś po prostu, nie wiem, no na jakiś talent, czy na jakiegoś bramkarza, który jest aktualnie przed tym pikiem formy albo w nim, a nie znowu idźmy po De Gea z Fiorentiny.
A, trudno. Trudno. Zarabiamy takie pieniądze, że w ogóle mi to nie przeszkadza.
Bo podejrzewam, że jakby dostał ofertę, to by wrócił, no.
Ciekawy jestem.
Nie, no
<laughs> Tak mi się
Nie, no nie
nie, proszę cię, przeżegnałem
wydaje.
jesteśmy w stanie mu dać...
się.
Nie, no nie mamy, nie jesteśmy w stanie dać mu żadnych pieniędzy takich, jakie on by oczekiwał. Nie, w ogóle za tym nie wygłupiajmy się.
Nie.
Nie mówmy o De Gea, ale pół odcinka jest o De Gea jednak, więc wiesz.
No
To przejdźmy może do
Ciekawy jestem, czy
przypomniało mi się, sorry panowie.
czegoś innego.
pójdziemy. Nie, no już dajmy spokój. Ciekaw jestem, czy pójdziemy w ogóle po bramkarza latem, bo to już wydaje mi się, że Ruben Amorim widzi, co się dzieje i będzie próbował szukać innych rozwiązań. Natomiast jeżeli by faktycznie szukał innych rozwiązań, no to Bayindir grałby częściej, a nie gra. Chociaż zagrał więcej niż u poprzedniego trenera, nieporównywalnie, no tak, ale to nie
No tak. No tylko on miał długo
Generalnie...
było ciężkie do zrobienia.
kontuzję, nie? Bayindir miał długo kontuzję i też temu nie grał. On w zasadzie grał w każdym meczu Ligi Europy, FA Cup. Później zdarzyła się mu ta kontuzja i no mimowolnie wszystko musiał grać Andrzejek.
Mhm.
I teraz Bayindir nie wiem ile, tydzień temu, 2 tygodnie temu wrócił do treningów, więc no nie wiem.
Z łzami w oczach, z łezką w oku wspominam Romero po prostu. No, to piękny był bramkarz, który...
Oj, to były czasy, to były czasy.
Ale dwójeczka była chyba najlepsza na świecie.
Tak.
<laughs>
No i grał w Lidze Europy, nie? I to jak? Jeszcze w dodatku.
I wygrał tą Ligę Europy z nami w bramce.
No tak, wygrał ją z nami, dał mu szansę. Mourinho. No i też z łezką w oku myślę o Mourinho, no ale to już mam. Mów Olek.
Całościowo wydaje mi się, że na razie Ruben Amorim dość mocno wspiera tych piłkarzy, którym nie idzie. Wcześniej przykładem tego mógł być Dalot. Niech tam będzie, że faktycznie już z Portugalczykiem nie jest tak źle. Klasycznie zagra kilka razy dobrze i zobaczymy co dalej. Natomiast no, wydaje mi się, że jednak w tym okresie chwilkę wcześniej powinien usiąść na ławce. Højlund też cały czas gra, Onana też cały czas gra. Pewnie jeszcze kogoś by się tam dało znaleźć, także podobnie jak Maciek nie spodziewam się tutaj wywracania sytuacji o 180 stopni w składzie.
No, w składzie nie. Ja bardziej się zastanawiam, czy będziemy, bo ostatnio pojawiły się, znaczy no ogólnie nie pojawiły się, to od początku było wiadomo, że będzie wspierał zarząd Rubena latem, jeśli chodzi o zakupy, no tylko pytanie właśnie, czy mamy większe priorytety niż bramkarz, chociaż coraz bardziej jednak ta pozycja wydaje się istotna dla nas do gdzieś do zastąpienia tej pozycji, piłkarza na tej pozycji, no ale nie bardzo widzę kandydatów w tym momencie, nie robiłem tego researchu, bo mam inne rzeczy.
Ja mogę rzucić trzema nazwiskami, jeśli chcecie.
Rzuć, zobaczymy, co powiedzą ludzie w komentarzach.
Dobra. Mamy tak, Joan Garcia ze Espanyolu, mamy Chevaliera z Lille i Mark Verbruggen z Brighton. Takie trzy nazwiska.
Okej.
No pewnie znaleźliby się jacyś lepsi, aczkolwiek no tutaj myślę o takich bramkarzach, którzy byliby w miarę za spoko pieniądze po prostu, podejrzewam, do wyciągnięcia.
Ja nie mam kandydatów.
I też w młodym...
No, oprócz Verbruggena z Brighton, bo Brighton nie będzie nam tanio sprzedawał piłkarzy.
No on podejrzewał, że byłby najdroższy.
A Verbruggen ma chyba tak, a dodatkowo ma chyba z 5 więcej goli wpuszczonych niż przewidują to maszyny. To by dopiero było, gdyby takiego wpuścić między nasze słupki, to by się zaczęła jazda.
Maszyny losujące, XG. No ale pamiętajcie, że to zresztą nie tylko jest chyba moje zdanie, ale to powiedzieli nie jedni piłkarze naszego składu, nasze legendy, że to jest najtrudniejsza pozycja świata. Bramkarz Manchester United. Nie ma chyba bardziej na widelcu piłkarza w składzie niż bramkarz United, który każdy błąd jest wyśmiewany i potem rodzi się jakaś kompilacja i jest coraz, coraz gorzej, nie? No bo jednak presja jest niemożliwa, więc ja bym trochę tego Andrzeja, nie chcę go bronić, bo jasne, że wpuszcza szmaty jak ich mało, ale no zdarzało się to wszystkim jego poprzednikom, nie? Każdy miał słabsze momenty. Mam nadzieję, że passa zostanie przełamana i dowiezie nas jakoś i pokaże jeszcze klasę. On tak ma czasem, że potrafi zrobić naprawdę fenomenalny mecz, nie? A potem gdzieś w kilku spotkaniach pod rząd stałej formy takiej.
Brakuje mu tego właśnie, że tak.
No, tak, no tak.
Ale szkoda, że akurat w tym momencie, nie? Jak już poszedł na tą wymianę ciosów, to szkoda, że nie dowiózł, no.
Tak. Ale to było pewne, <laughs> że to się wydarzy po prostu. Poszedł na wymianę ciosów i... Ale Matic, pokazywano Maticza jeszcze tuż przed strzeleniem tego gola wyrównującego Lyon, to no, nie wyglądał na jakiegoś zadowolonego, ale potem chciałbym zobaczyć jego minę później po prostu. Ciekawy jestem, jak wyglądał Matic. No nic,
Panowie,
Trzeba śledzić ewentualnie Instagrama.
panowie. Social, tak jest, tak.
a może o czymś innym niż sytuacja bramkarska? Jeszcze o spotkaniu coś? Ja bym...
No napastnika też mamy chujowego, no więc o czym chcesz rozmawiać?
Dajcie spokój, dajcie spokój.
Ja już o meczu nie mam nic do powiedzenia, był słaby w mojej ocenie.
Ja też nie.
Ja nie wiem, ja...
To nie było widowisko jakieś fajne. No, powiedz, Patryku, co chcesz.
Nic,
Zaczaruj nas.
ja nie będę cię niczym, co cię mam czarować? No nie czarujmy się po prostu.
Kącik nadziei, czekam na kącik nadziei.
Kącik nadziei. No to ja powiem kącik nadziei, zrobię taki miły. Z Sociedad też zremisowaliśmy na wyjeździe w pierwszym meczu.
No było, to już było. Powiedz coś o jakimś piłkarzu ciepło, o Masonie Mouncie.
O właśnie, bardzo chętnie, bo właśnie chciałem poruszyć jego kwestię, dobrze, że mi przypomniałeś.
Ładnie się tam stalisko zaczął ten, co?
Drugi raz wchodzi z ławki po kontuzji, drugi raz wywiera przynajmniej na mnie pozytywne wrażenie.
Mhm.
Coraz lepiej wygląda, no tylko żeby zdrowie mu sprzyjało i myślę, że przyda się zdecydowanie. Kobi też po kontuzji wszedł, fajna zmiana.
I w tym momencie Masona Mounta powalił podmuch wiatru i jest...
Piorun.
<laughs> Tak, piorun.
<laughs> Piorun uderzył. I Kobbie Mainoo też wszedł, myślę, że dał fajną zmianę. Nie no kurczę, musi coś tam też Ruben pozmieniać przed tym kolejnym meczem, no bo jak widzę, powiem wam, Garnacho, Hojlunda z przodu, no nie wiem, strasznie mnie irytują ci dwaj panowie. Jeszcze Garnacho przynajmniej robi jakiś tam powiew wiatru z przodu, a Hojlund to jest w ogóle jedna wielka katastrofa, no. Ciężko cokolwiek powiedzieć.
No. Strata powietrza trochę tam u nas w tym składzie. No ale cóż, nie ma innego wyjścia. Nie ma kim grać. Niech ten Amad też wróci, bo on też miał bardzo fajny okres, dopóki się nie połamał. Nic, o meczu nie ma. Już więcej nic do powiedzenia. Nikt przewidywania na niedzielne spotkanie. Słucham Państwa. Ile wygramy, przegramy?
Ech, ojejku.
Okej.
No wiesz co, obojętne trochę, nie?
No widzę, że
<laughs> W sensie...
obojętne trochę. No ale gramy na St.
Ja
James's Park, tam zawsze jest gorąco, nie?
tam ostatnio chyba przywykliśmy w sumie do tego, że dostajemy lanie, co? Tak mi się wydaje.
My przywykliśmy w ogóle, wiesz, tego, że United dostaje lanie i kropka, nie?
Tak, fakt.
Z każdym możemy przegrać.
No, przepraszam, dobrze, że mnie poprawiłeś.
Czyli tu nieważne jest, ten mecz jest nieistotny dla nas. No dobra,
Nie no, ja się jakoś fokusuję po prostu na kolejnym czwartku, no.
Dla mnie...
okej.
Ja myślę, że jednak po drodze Ruben Amorim, szczególnie w starciu z Newcastle, ma trochę do udowodnienia i z tymi rywalami, co tam zostali w lidze. Czy to chodzi o grę, czy konkurencyjność. Ale to będzie ciężki mecz. Myślę, nie wiem, <laughs> porady bukmacherskie. Obie drużyny strzelą gola. Nie odpowiadam za wasze finanse. Kurczę, szczerze powiedziałbym ten rezultat, który mieliśmy dziś.
8 żółtych kartek.
2-2.
Okej. No ja też właśnie miałem podać taki typ podobny, remisowy i tak patrzę.
To tak pozytywnie.
W sumie, nie?
No, o ile... No to znaczy, że przywykliśmy do takiej jakości, nie? Jak to jest pozytywnie. 2-2 z Newcastle.
No nie, no patrząc na to, jak w tym sezonie sobie radzimy w lidze, no to 2-2 na St.
No więc mówię, przywykliśmy po prostu do przeciętności i 2-2 na St.
James's Park.
James's Park to nie jest jakiś, wiesz... Kiedyś jechaliśmy się tam ze wszystkimi nawalać, a teraz
No wiesz.
Co źle o nas świadczy, że do tego przywykliśmy.
Bardzo. No ale no to wiesz, takie jest życie kibica United <laughs> po prostu i trzeba się przyzwyczaić, że no i mieć nadzieję na przyszły sezon.
No, pora.
Po prostu zaczynamy się zamieniać trochę w kibiców Liverpoolu swego czasu, do których zawsze przyszły sezon należał, a nie aktualny.
A jak już kiedyś rozmawialiśmy, przesiąkliśmy wszystkim, każdym czynnikiem, który wyśmiewaliśmy u City, u Liverpoolu czy u Arsenalu, a neto Tottenhamu, to już wszystkim tym zbiorczo się staliśmy.
Arsenal. No, to prawda. Jeszcze ten Arsenal.
Makabra.
Boli was ten Arsenal z wtorku?
Nie.
Nie. <laughs>
Nie no, zagrali świetny mecz.
Nie.
2 gole.
Piękny mecz zagrali.
<laughs>
Naprawdę, naprawdę zrobili piękny, ale Rice niesamowite te bramki strzelił.
Najbardziej mnie rozwaliło, że to jego był pierwszy w ogóle gol z rzutu wolnego w karierze.
<laughs> Tak. I drugi.
Wow.
<laughs>
No drugi zupełnie był absolutnie nie do wyjęcia, a pierwszy tam to pierwszy ominął tak jak Roberto Carlos, czy drugim? W pierwszym golu.
Pierwszy.
No i Carlos tam siedział. <laughs> Na widowni przecież oglądał ten mecz.
I to były też pierwsza bramka z rzutu wolnego bezpośrednio Arsenalu od 4 lat. Tak swoją drogą.
No, nikt się nie spodziewał, że Arsenal strzeli z bramki ze stałych fragmentów gry, nie? Bo przecież wcale im to nie wychodzi.
A w lato Declan trenował z Bruno, nie?
No ale fakt, z wolnego nie.
Więc wiecie, no.
Tak, i dziękował mu bardzo, także... No nic, panowie.
Co do Declana, to boli, że nie wylądował u nas. To jest puenta tego odcinka.
Oczywiście, tak, to jest na pewno największy skandal, jaki się wydarzył w historii futbolu ostatnimi laty.
A trzeba było słuchać Solskjaera.
Trzeba było słuchać Solskjaera, to mielibyśmy i Hojlunda jeszcze nawet, nie?
I Bellinghama. Haalanda, Maciek, nie Hojlunda.
No tak.
Hojlunda to już mamy i nikt nie jest zadowolony.
Oj Boże.
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Znowu mam traumę po prostu. Znowu mam traumę.
Słuchaliśmy Ole i mieliśmy Sancho i Ronaldo. Panowie, tak dla kontry.
<laughs> Tak, no też dobra kontra, to prawda.
To fakt.
No ale z tym Haalandem to mogło być inaczej. Bellinghamem nie wiem, wszyscy byli zainteresowani akurat Bellinghamem, więc nie wiem, czy by to wyszło. Natomiast tak. Panowie, dziękuję bardzo za gościnę w dzisiejszym odcinku, bo jestem tutaj ostatnio jak gość, za co serdecznie wszystkich przepraszam, jeżeli stęskniliście się za moją obecnością. A przy okazji, jak już jestem, to zaproszę Was na znane wszystkim linki do odwiedzenia Patronite'a oraz suppi.pl, no i do chłopaków na Na Twittera też. I cóż, widzimy się pewnie po meczu z Newcastle, bo on jest dosyć wcześnie, więc pewnie też go nagramy ten odcinek zaraz po spotkaniu i wrzucimy. Cześć.
Dziękuję panowie za dzisiejszy odcinek. Szkoda, że w okolicznościach tak przeciętnego spotkania okraszonego tyloma indywidualnymi błędami z naszej strony i generalnie słabej prezencji zespołu. Ale cóż, Maćku, no, mam nadzieję, że w niedzielę będziemy podbudowani świetnym meczem z Newcastle i już w lepszych, a nie grobowych nastrojach. Trzymajcie się. Dziękuję wszystkim słuchaczom. Do usłyszenia.
Chyba się Olek na mnie obraził, bo do mnie nic nie powiedział, tylko do Maćka. Dziękuję wszystkim. Zapraszam na grupę facebookową ManchesterUnited.pl i do usłyszenia po meczu z Newcastle. Trzymajcie się, cześć.